Wysłuchać pana Romana, z jakim problemem on przyszedł.
Dziękuję. Jak będzie z alkohol, to będzie tam rzucał.
Ja pozwoliłem sobie Państwa nawiedzić na prośbę Pana Burmistrza, aby przedstawić swój punkt widzenia a propos dość gorącego tematu ostatnich dni, czyli portu Dalba.
Formuła siedząca jest tutaj
Tu pozwolę sobie puścić zdjęcia z Dalby z ostatnich pięciu, e, pięciu lat.
Bardzo chętnie.
To jest akurat dwa jedenaście, w którym był tylko jeden kosz śmieci zbierany.
Tak. O. Dwa tygodnie, dwa, dwa tygodnie temu, ja też powiem tygodnie temu.
Nie, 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 no to akurat jest do, do,
Nie, ja wiem, ale ja dwa tygodnie temu widziałam, jak było ciepło.
Zdjęcia są datowane, więc
do trzech koszy, do, do trzech koszy zbieranych w zeszłym roku. Ja tam sprzątam to społecznie, bo to mój port to są tylko dzierżawione trzy, cztery, trzy pomosty, natomiast cała keja betonowa jest, jak wiecie Państwo, po R Z G W.
Proszę. Proszę bardzo, pan Dalba.
No fajnie.
I ja to po prostu sprzątam, bo jest mi wstyd przed moimi gośćmi i turystami, którzy przyjeżdżają.
Ja też bym to robiła. Zgadza się.
Ostatnie zdjęcia są z momentu takiego, kiedy ktoś już tam z góry zbiera, natomiast nie sprząta e, nic dookoła.
Prawie pięćdziesiąt po wodzie.
Myśmy posprzątali z pracownikami w sobotę. W sobotę dzisiejsze ostatnie śmieci, tak jakby to było nie, nieruszone, nietknięte. E, tam, proszę Państwa, potrafi być e, w chwili zakończenia roku szkolnego do pięćset osób.
Tak. To czuję, bo ja to widziałam na własne oczy.
To prawda, zgadzam się.
W, w takie słoneczne dni jak dzisiaj gwarantuję, że tam w tej chwili siedzi pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób, z czego, z czego co najmniej kilkanaście osób jest niepełnoletnich, jeżeli nie więcej. piętnasto, czternasto, szesnastolatków, którzy piją tam e, notorycznie. No, piją notorycznie i zostawiają po sobie gigantyczny bałagan.
Tutaj jest ciekawe.
Rekordem, rekordem, kiedy żeśmy zebrali w tamtym roku, to było pięć koszy butelek, dosłownie było ich czterysta osiemdziesiąt sześć i cztery pełne wiadra potłuczonego szkła.
Te butelki te jeszcze. Wstyd mi było dwa
To prawda.
To jest to, co ja tam zbieram.
tygodnie temu.
Wytyczenie tam strefy,
Do picia.
tak jak czytam w, na fejsie, strefy wolnego spożywania alkoholu na, w miejscu, które ma pięćdziesiąt metrów długości i dwa i pół metra szerokości, jak tam się zacznie zbierać po czterysta pięćset osób, no to ja nie wiem, kto nad tym zapanuje i w jaki sposób zapanuje. Turyści wieczorem w normalne dni do, wchodzą na keje, widzą, co się dzieje i zawracają, wychodzą. Tam nie można przejść z wózkiem z dziećmi, bo słychać radże przekleństwa, pijane bełkoty.
Tak.
Od zeszłego roku najmniej raz lub dwa razy w tygodniu interweniują moi ochroniarze na policję, bo odbywają się bójki.
Dochodzi, eskalacja jest coraz, coraz większa. Ja prowadzę akcję, próbuję z tym, z tym walczyć od dłuższego czasu. Próbowałem parę lat temu rozmawiać z tymi ludźmi. Spróbujcie, spróbujcie sprzątać. Mi nie zależy na tym, żeby karać, mandaty lepić, bo to nie, bo to nie o to do końca chodzi, żeby tylko był, była cisza i porządek. Od roku, dwóch jest makabra. Jest makabra. Mi się wydawało, że trzy lata temu to była taka już eskalacja, bo już, no, już nie wiadomo było, co zrobić. Codziennie policja, codziennie straż miejska nie dawała żadnego rezultatu. Ale to, co było w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym, no to już jest koniec, kropka.
Bo to nie nasz teren. Załatwiają się.
Ja już nie mam siły sprzątać. Ja to sprzątam, wyrzucam do, też mówimy o śmieci, do swoich pojemników e, sprzątam, tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Także e, jeżeli ja mogę prosić Państwa o coś, jeżeli macie głosować e, w dniu jutrzejszym nad tym, czy tam zezwolić, czy nie zezwolić, to dla wizytówki tego miasta zróbcie wszystko, żeby zlikwidować tamten syf i burda, za przeproszeniem, przepraszam za, za, za słowa. A postawienie koszy to i to i doprowadzi do tego, że jeszcze tam trzeba ławki postawić i donosić butelki. Bo nikt tam po tym sprzątał nie będę, nie będzie. A moja cierpliwość też już się e, kończy ze sprzątaniem e, tego, bo to jest walka z wiatrakami. Ja jednego dnia posprzątam, o piątej, szóstej rano, następnego dnia jest taki sam e, bałagan. Identycznie taki sam. Dziękuję bardzo.
Ale w mieście każdy teren ma jakiegoś gospodarza, który utrzymuje porządek na swoim terenie.
No to
R Z G W nie ma,
Dlaczego
R Z G W.
proszę,
nie ma,
R Z G W nie trzyma tam, nie, nie utrzymuje porządku?
proszę, pro, no to próbowali poprzedni, poprzedni zarząd, poprzednia Rada Miasta i pani burmistrz próbowała w jakikolwiek sposób wyegzekwować od,
ma narzędzi do sprzątania tego.
R Z G W?
od R Z G W, ale co to, to musieli, to trzeba byłoby tam postawić etatowych ludzi, którzy by codziennie rano, tylko że pomijam już te rano, bo my sprzątamy. Proszę się tam pojawić o godzinie dwudziestej drugiej i zobaczyć, co się tam dzieje. Co się tam dzieje, kto pije, jak pije, bo to nie jest tylko piwo. Bo to już są i narkotyki w tej chwili, jest wszystko tam. Tam tylko brakuje w tej chwili, żeby ktoś komuś wsadził kosę za, za, za przeproszeniem. Bo jest źle, jest tam bardzo źle i, i edukacja tutaj nie wiem, czy cokolwiek zmieni. I mówienie czegoś takiego, że uciekną, jak czytam na, na forach, że uciekną od nas turyści, to jest bzdura, bo żaden turysta, który przyjeżdża do Giżycka nie po to, żeby pójść na molo i się napić piwa. W jakim wieku on by, on, on, on by nie był.
Piją miejscowi przede wszystkim.
Roman, jakie rozwiązanie proponujesz?
Ja się przychylam do, do tego, co czytałem
Projektu uchwały.
Czyli
uchwały o zakazie, o zakazie piciu
Nie można było zakazie.
konkretna sprawa.
alkoholu. Bo to wtedy, ja zostawiam to do pamięci.
Znaczy strefa wolnego picia alkoholu na, na Wyspie Miłości.
Ja, ja,
I proszę
Bo to po
ja,
bardzo.
prostu Ja się zgadzam, jest plaża wy, nad morzem są
Ja chcę pana, ja chcę pana uzupełnić.
Ktoś zarobi na kursowaniu.
wydzielone miejsca, nad Wisłą, nad Wisłą są wydzielone miejsca, gdzie można pójść nad Wisłę i napić się alko- e, piwa.
W ubiegłym roku.
Ale to jest odcinek pięciuset kilometra, gdzie te, nawet jak przychodzi czterysta pięćset osób, to ginie. A tutaj w jednym miejscu przychodzi po czterysta pięćset osób. sto to jest norma, jak jest taka pogoda. Dzisiaj wieczorem, e, dziś jutro rano na rowerze znowu zrobię zdjęcia, podeślę panu na stronę, co będzie po dzisiejszym, po dzisiejszym dniu, bo jest piękne, ładne słońce.
Jutro, jutro jest, w piątek jest zakończenie liceum ogólnokształcącego, szkół średnich ma
I ja idę zobaczyć
O,
pożegnanie.
jak
maturzyści kończą, będzie Meksyk od godziny jedenastej.
Na molo pójdą.
A ja uwierzyłem w cuda na, na, na molo, bo jak w ubiegłym roku byłem i tam szedłem, właściwie jechałem rowerkiem, to zobaczyłem, jak po falach chodzili.
A ja coś po, muszę dodać.
No tak, no.
Moi uczniowie.
Aha.
Tak, tak, tak.
Tak miałem.
A liceum ogólno, szkoły średnie w piątek mają pożegnanie maturzystów.
Uwierzyłem w cuda.
To jest jeden temat. Ale chcę Państwu powiedzieć tak, dwa tygodnie temu, jak była taka sobota
Oj, to będzie.
Tak, tak.
ciepła, miałam gości, którym
Dziękuję, chyba że
Panie Romanie,
chciałam...
pytanie jakieś do mnie, to chętnie odpowiem, jak nie, to tak, tak, tak.
panie Romanie, ja mam pytanie, ja już tutaj skorzystam z obecności. Proszę pana, bo dał nam pan zdjęcia y, nie osób pijanych, tylko śmieci.
Tak, porządek.
Jutrzejsza ustawa jest o zakazie picia. Powinna być ustawa o zakazie śmiecenia.
Yy, to znaczy tak, yy, ja nie wiem, do czego, do czego próbuje, do czego próbuje pan yy, zdążyć.
Niestety tego się nie rozłączy.
Ja yy, twierdzę tylko jedną rzecz. Nie, faktycznie nie robiłem e, zdjęć pijących, bo raz próbowałem e, zrobić, wypłynąłem motorówką, zrobić zdjęcia osób, które tam e, były, żeby tylko pokazać, że są.
Szkoda szyby.
To butelką w łeb.
To skończyło się tym, że przyszli, przyszli do mnie, e, pobili mi dwie butelki e, w łódce i powiedzieli, że jak coś z tym zrobią, to oni wiedzą, gdzie mnie szukać. Więc ja się obawiam po prostu tego.
Dokładnie.
Ja tylko twierdzę jedno.
Na policję.
Stwierdzam, pokazuję fakt jeden. Jest brud,
Nie, może fotografować, tylko z publikacją potem Mogę publikację zdjęcia.
bałagan i totalne, i totalne bezhołowie. I nikt nad tym e, nie, prób- nie chce zapanować. Nie próbuje i nie chce zapanować.
Można, tylko to jest niewykorzystanie. Można publikować ewentualnie
I ja nie chcę, jako obywatel tego miasta, e, mojego miasta, w którym żyję i mieszkam, żeby kolejny rok, kolejny rok znowu to samo się działo. Ja znowu będę wykonywał e, telefony na policję, do Straży Miejskiej. Straż Miejska powie, nie mam regulaminu, e, policja powie, nie mam ludzi, proszę mi zrobić zdjęcia i przyprowadzić kogoś za rękę.
Nie ma regulaminu.
Jak ja przyjdę, siedzi, siedzą trzy ładne dziewczyny, piją e, piwo, e, naplute dookoła tako strasznie. Idę razem z policjantem i ze strażnikiem miejskim i zobaczcie, co się dzieje. Nie, nie ma, ale to my nic nie widzimy.
Nie, no to, to, że, to, że miasto tam powinno ingerować, to nie, nie podlega żadnej dyskusji. Oczywiście, że tak.
Ale nie, tylko dlatego uchwała jutrzejsza dawałaby
Prywatny teren. Czy to
To znaczy, ja, ja powiem tylko tak,
takie kompetencje,
No, prywatny nie jest.
jeżeli ustalicie, jeżeli dojdzie do
tylko że jest śledztwo, śledztwo trwa nadal.
no nie prywatny, ale
sytuacji takiej, że e, nadal będzie można tam pić alkohol, to ja postuluję jako obywatel o to, żeby zrobić to również na Placu Grunwaldzkim, na molo pozostałym, w każdym miejscu Giżycka, żeby można było spożywać alkohol.
Pirs nie jest prywatny.
Bo e, uważam, że e, zrobienie czegoś takiego e, dla miasta w miejscu e, tak reprezentacyjnym, gdzie wszystkie spacery przechodzą wzdłuż kanału i molo jedno, drugie i w drugą stronę i z powrotem, pozostawienie czegoś takiego i turystów e, ze szkołami żeglarskimi, które przyjeżdżają, e, stają w porcie, a po dwóch godzinach albo uciekają, albo rano przychodzą z ogromnymi pretensjami, do czego myśmy e, trafili.
I, ko- i żaglówki.
No to nie wiem, czy można na to e, przymknąć e, oko i uważać, że się nic nie dzieje. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.